Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Po tytule już widzicie, co to za odcinek. Widzicie już, że jest to podsumowanie mojego kalendarza adwentowego, które, który dostałam od Agi, od mojej koleżanki. Zrobiłyśmy sobie wspólnie kalendarz adwentowy i powiem Wam, co myślę o tych wszystkich kosmetykach i rzeczach, które w tym kalendarzu się znalazły. Więc będzie to takie, taka recenzja moja, nie tylko kosmetyczna, no bo tak naprawdę tu nie są tylko kosmetyki, ale no jakby na to nie patrzeć, kosmetyków jest zdecydowana większość. Więc yy, przejdźmy już od razu do konkretów, bo trochę tego jest, a nie chciałabym, żeby też ten odcinek trwał nie wiadomo ile. Mm, więc tak, zaczniemy sobie, a Miś, Ty nie jesteś z kalendarza, więc proszę tutaj grzecznie siedzieć. Zaczniemy sobie, słuchajcie, mam tutaj pogrupowane trochę rzeczy, te, które nie są w ogóle z żadnej firmy albo, mm, znaczy no, za, każde, wszystko jest z jakiejś firmy, ale takiej nieznanej albo coś i takie, które są pojedyncze bardziej, więc zaczniemy sobie może od takich tych bardziej pojedynczych. Mianowicie, i to nie będzie oczywiście w kolejności, jak dostawałam, bo już nie chciało mi się układać tego w kolejności. Zaczniemy sobie, słuchajcie. E, jak przystało na kawosza, od skarpetek dostałam skarpetki, które są z ziarenkami kawy, e, cafe latte. E, takie sobie skarpeteczki, one są chyba jakieś beżowe, e, czy coś takiego. Podobno ładnie to, ładne, ładnie wyglądają, tak jak przystało na smakosza kawy, e, miłośnika, e, skarpeteczki z ziarenkami kawy. E, powiem Wam tak, są przyjemne ogólnie bardzo w dotyku, natomiast są, one są, nie są tak, z takiej bardzo naturalnej bawełny, tylko tam podejrzewam, że jest jakaś domieszka całkiem spora czegoś, czyli ja bym powiedziała, że tu jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt albo jakieś sześćdziesiąt na czterdzieści, nie wiem, coś takiego, ale nie ma tam jakoś mega dużo bawełny, a może siedemdziesiąt, no tak na maksa siedemdziesiąt bym powiedziała, nie więcej bawełny, więc one są takie troszeczkę mm, lekko sztuczne, ale nie jakoś bardzo. Chodzi się w nich całkiem przyjemnie w sumie, więc, więc no spoko, naprawdę w porządeczku. To jest jedna rzecz. Kolejna rzecz, taka luzem, że tak powiem, to jest coś, co już pokazywałam, masełko Bielenda do rąk borówkowe. Ja już to masło pokazywałam zarówno w jakimś yy, chyba shorts yy, filmiku, jak i już o nim mówiłam. Nie wiem, czy ja przypadkiem nie w ulubieńcach ono się nie znalazło. Jest to bardzo fajne masełko. Przepięknie pachnie. Pachnie rzeczywiście taką boróweczką, takim deserem borówkowym nawet powiedziałabym. I, i słuchajcie, jak przystało na Bielendę, konsystencja naprawdę tego, yy, o akurat mi się przyda, sobie posmaruję ręce, konsystencja tego, słuchajcie, jest taka naprawdę, to jest takie masełko, rzeczywiście masełko, bardzo dobrze sunące po skórze, takie dobrze się rozsmarowujące, yy, mega nawilża, mega, przepięknie pachnie, no naprawdę.
Nie, to jest taki, słuchajcie, budyń borówkowy. O, coś takiego bardziej. Mhm. Bardzo fajne masło. Naprawdę, jeżeli yy, szukacie czegoś dobrego do rąk, takiego dobrze nawilżającego, to polecam Wam to masło. Więc to masło świetne. Świetne masło. Yy, myślę, że będę do tego masła, yy, masełka wracać, bo jest naprawdę dobre. Więc mamy to. Yy, tak trochę będę odkładać, żebym się nie pogubiła. Kolejna rzecz, która jest całkiem osobno, to jest pomadka do ust ochronna Altera. Aga twierdzi, że nie ma lepszej pomadki na zimę do ust jak ta Altera. Rzeczywiście, słuchajcie, ona ma bardzo fajną konsystencję, dobrze się rozsmarowuje, jest taka, taka rzeczywiście tłustawa, ale nie zostawia też takiej, zostawia taką warstwę, ale bardzo przyjemnie nawilża. Bardzo jest fajna, dobrze mi się tą pomadkę używa, natomiast ja mam tych pomadek teraz trochę więcej różnych i akurat wszystkie te, które mam, są naprawdę świetne. Kiedyś Wam pokażę może w jakimś vlogu pomadkę, moje pomadki, które teraz mam i powiem Wam, które są, które są jakie, jeśli to będzie miało sens, muszę się nad tym zastanowić. Kolejna rzecz, taka, która jest całkowicie osobno, to jest świeca sojowa o smaku kawy oczywiście. I słuchajcie, rzeczywiście ta świeca pachnie naprawdę przepięknie, taką kawą cappuccinko, takim, nie, takim cafe latte. O Jezu, jaki piękny zapach. Mm, naprawdę mega fajny zapach. Natomiast co mogę o tym powiedzieć? Mm, ona, jej się bardzo szybko tutaj ten knot y, urwał, więc trzeba będzie tam coś pewnie obskrobać i, i zobaczymy, czy ona się jeszcze zapali, bo trochę trudno się mm, ją zapala, przez to, że ten knocik jest teraz taki mały. No a jeszcze nie jest wypalona, bo to chyba dopiero z połowy jest wypalone, jak tu ja tak macam sobie. Tak mi się wydaje, że jest tak z połowy. No, może troszeczkę więcej niż połowa jest wypalona, więc jeszcze, jeszcze spoko, ale zapach ma prześliczny, naprawdę. Jest fajną bardzo świeczuszką. Idziemy dalej. Również pojedyncza rzecz, w sensie taka osobna. To, je, to są, słuchajcie, perfumy. To są perfumy Miss Gabriela Knight, Gabriela Sabatini. To jest taka, słuchajcie, klasyka. Bardzo ładne perfumy. Takie klasyczne perfumy Gabrieli Sabatini z bardzo ładnym, przyjemnym zapachem, takim, takim kobiecym, szlachetnym, takim, kurczę, wiecie co, naprawdę. No, jak znacie Gabrielę Sabatini, no to to, no to to jest po prostu to, no. Jak nie znacie, to, mm, to ciężko mi to określić tak naprawdę. No jest, jest tak, takie, taka bardzo, takie fajne kobiece są te perfumki, takie, no ładne. Świeżo, słodko, Takie orientalne, nie wiem, coś takiego. Dobra. I jeszcze kolejna rzecz osobna, taka w sensie, że jest jedna, jedna z jednej tylko, jedna rzecz z tej firmy. To jest szampon do włosów e, Garnier Fructis Aloe Hydra Bomb. E, szampon, który ma bardzo dobry skład e, ogólnie, więc e, fajny. I on, słuchajcie, pachnie, przepraszam Was za e, to tam. On, słuchajcie, pachnie jak wszystkie Garnier Fructis. Serio, naprawdę tak jest. Garnier Fructis ma taki zapach, jaki byście nie kupili szampon Garnier Fructis, to on będzie pachniał mega podobnie. Mają taką swoją nutę, taką fruktisową, <laughs> owocową. I to jest dosłownie to. Więc tak, jaki ten szampon jest? Dobrze domywa skórę głowy. Fajne są po nim włosy, takie, no wiecie co, takie, naprawdę ma się takie wrażenie dobrego domywania. Dobrze nawilżone w sumie. Powiem nawet, że jak na szampon, bo ja mam z, z moimi włosami taki problem, że one no są dosyć takie trudne, więc bardzo dużo szamponów no u mnie działa tak średnio, to znaczy i powiem Wam, że naprawdę jest to fajny szampon, bo jak na szampon do moich włosów, to całkiem nieźle się sprawuje. To znaczy dosyć je nawet nawilża, bo do moich włosów naprawdę trudno jest znaleźć dobry szampon. Oczywiście do, z dobrym, naturalnym składem, bo jeżeli weźmiemy sobie jakieś tam, wiecie, szampony z, z jakimiś silikonami, to oczywiście to się na pewno taki znajdzie i, e, i, i będzie super. No ale jeżeli chcemy w miarę naturalny, no to to już robi się odrobinę problem. Yy, ale o tym pewnie kiedyś Wam jeszcze opowiem, yy, jakiś osobny odcinek na pewno nagram yy, co do pielęgnacji moich włosów. No, więc ten szampon. Yy, dobry, polecam, naprawdę fajnie nawilżający. I coś tu jeszcze mam osobnego. Aha, są rzeczy, których tu nie ma. To znaczy w tym znaczeniu, że są takie rzeczy, których nie mam już, bo y, gdzieś mi się zapodziały, wyrzuciłam. Aha, jest, jest jeszcze jedna rzecz, która jest pojedyncza, a jest. Y, soczewicowe chipsy, y, pomidor bazylia. One, je się chyba kupuje w Lidlu. Słuchajcie, przepyszne chipsy, przepyszne, naprawdę. Bardzo takie zdrowe, mają fajny skład, tam nic strasznego w tym składzie nie ma. Yy, I bardzo je Wam polecam, są pyszne, naprawdę. Także jak macie, yy, lubicie takie rzeczy i ma, to macie możliwość, to sobie kupcie w Lidlu.
Z pojedynczych jeszcze rzeczy, dobra, bo mówiłam o tym, że czegoś tu jeszcze nie ma. No nie ma tu paru rzeczy, zaraz powiem, ale jeszcze z rzeczy, które są. Kubeczek. Dostałam kubeczek y, bałwanka, on już poszedł tam w odstawkę na górę, y, bo już kubki y, zimowo-świąteczne pochowałam, bo u mnie już musi się zrobić zaraz wiosna, bo ja już po prostu bardzo pragnę wiosny. Więc ten kubeczek, bardzo mi się, słuchajcie, z niego dobrze piło. Lubię go, po prostu go lubię, uwielbiam w nim pić kawkę, no po prostu mm, super kubek. Naprawdę, z wielką, absolutnie dziką przyjemnością wrócę do niego w sezonie zimowym w przyszłym roku, znaczy już w tym. I talerzyk również do tego. Jest to talerzyk z takimi jelonkami. Bardzo fajny, ładniutki. Naprawdę, no podoba mi się. Super. Także takie dwie rzeczy. I z rzeczy, których tutaj nie mam, e, słuchajcie, to dostałam e, jeszcze czekoladę Lindt gorzką osiemdziesiąt procent. Bardzo dobra czekolada, naprawdę, e, ale to pewnie znacie, to nie będę Wam recenzować czekolady, no po prostu była pyszna. Mieszankę orzechów, e, która też była bardzo dobra. Mm, Orzeszki uwielbiam, więc no spoko. To była jakaś taka mieszanka, nie wiem czy z Lidla, nie pamiętam już na, nawet teraz tej firmy, to, to dwie rzeczy. Trzeciej rzeczy, której tutaj nie ma, to jest, słuchajcie, mm, jeszcze tu czegoś nie ma. Nie ma czekolady, nie ma, yy, nie ma, aha, wiem czego nie ma jeszcze. Nie ma jeszcze herbaty malinowej z, z płatkami róży, bo już ją wypiłam i nie mam Wam co pokazać, bo ją po prostu wypiłam i wyrzuciłam. Bardzo dobra, przyjemna herbatka z Herbapolu, także yy, też polecam, ale ja z Herbapolu herbatki to Wam polecam prawie wszystkie, bo naprawdę wszystkie mi smakują. Yy, więc tego nie ma. I jeszcze nie ma czwartej rzeczy, yy, ona jest już kosmetyczna, nie ma tutaj maseczki, o której powiem za chwilę, jak będę przy okazji tej firmy, o której będę mówić. Dobra, to zaczniemy sobie teraz, słuchajcie, kosmetyczną część, bo powiedziałam o wszystkim, co nie jest kosmetyczne, znaczy no nie, no nie tak do końca, bo tam były te, tam była ta pomadka. Yy, firma, mm, firma, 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 dwie rzeczy z firmy yy, Hair Queen. Pierwsza rzecz, obydwie to są odżywki. Pierwsza to jest proteinowa odżywka z tej firmy, a druga to jest emolientowa odżywka. I powiem Wam tak, no proteinowa spoko, bardzo spoko, natomiast, yy, natomiast wiecie co? Ja ją użyję oczywiście, ale mi troszeczkę przeszkadza tutaj zapach, bo ja nie wiem, czy w tym jest taki zapach, bo nie sprawdzałam, ale mi przeszkadza, ja nie przepadam za y, czarną porzeczką, za zapachem z czarną, czarnej porzeczki. No nie przepadam, jakoś mi się źle kojarzy, nie wiem o co chodzi, nie przepadam. Tak mam po covidzie. Odkąd przeszłam covida, tego pierwszego, tak co bardzo straciłam węch i długo nie miałam, chyba z ponad pół roku, to tak mi się te zrobiło, że jakoś nie przepadam za tym zapachem. Mam wrażenie, Że tutaj jest w składzie gdzieś w zapachach, bo go czuję. Ale to nie, nie przeszkadza mi na tyle, żeby nie, nie użyć, więc oczywiście, że użyję. Odżywka całkiem poprawna, proteinowa. Teraz używam troszkę mniej, bo te proteiny jakoś mi nie, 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 nie specjalnie pasują chwilowo, więc tak troszkę mniej używam, ale jest w porządku. Użyłam jej niedużo po prostu, bo tak jak mówię, no na razie mi te proteiny tak średnio pasują, ale jest ok. Natomiast ta emolientowa, bardzo fajna yy, maska. Pięknie pachnie, chociaż zapach jest ciekawy, bo zapach jest taki jakby bananowo i trochę jakby ktoś dał do tego odrobinę, może to źle zabrzmi, to nie będzie dobra reklama, ale uwierzcie mi, że maska jest świetna i ślicznie pachnie na włosach. Natomiast jak pierwsze otworzycie, to tak jakbyście dali do tego banana, dalibyście tutaj mm, budyń, o, budyń bananowy bardziej, i do tego dalibyście taką odrobineczkę zapachu rozpuszczalnika. Jezu, no wiem, zabrzmiało to strasznie, no nie zachęcę Was, <laughs> nie zachęcę Was tym do kupienia, ale serio, uwierzcie mi, że przepięknie, naprawdę nie przeszkadza, to jest taka, nie wiem, może w ogóle mi się tylko wydaje, ale bardzo dobra maska emolientowa, bardzo fajnie y, domyka pielęgnację włosów. Świetna maska, dobrze nawilża, dobrze otula te włosy. No naprawdę bardzo polecam. Kolejne rzeczy, y, dostałam sporo, znaczy sporo, no aż cztery rzeczy z firmy y, Isana. Ja w ogóle z, tej, z tą firmą nie miałam y, za bardzo nic do czynienia, więc y, fajnie w sumie, że mogłam przetestować sobie parę rzeczy, bo przynajmniej y, mam jakiś pogląd na temat tej firmy. Pierwsza rzecz to jest, i to jest oczywiście firma Isana. Pierwsza rzecz to jest żel pod prysznic z mm, drobinkami peelingującymi. No, z tymi drobinkami to rzeczywiście to, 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 umówmy się, to był po prostu żel pod prysznic, całkowicie poprawny, dobrze myjący, fajnie się pieniący, fajny, z dobrą konsystencją. Mm, jakiś taki grejpfrutowy, o właśnie, grejpfrutowy. Natomiast <laughs> co do tych drobinek, to wiecie co, nie zawracajmy sobie głowy, po prostu umówmy się, że prawie ich tam nie było. Było ich bardzo malutko i to raczej nie był peeling, to był raczej żel, do którego komuś się chyba niechcący dodało odrobinę peelingu. Tak bym to powiedziała, ale poprawny żel pod prysznic. Nie jest to coś, do czego chciałabym wracać jakoś mega, no bo jest dużo fajnych żeli pod prysznic, więc niekoniecznie muszę do niego wracać. Natomiast był bardzo poprawny, bardzo spoko się go używało. Już, już go użyłam, więc no taka sytuacja. Starałam się intensywnie używać te produkty, żeby wiecie, żeby Wam móc właśnie zrecenzować. I to dlatego tak późno nagrywam to, bo trochę jednak trzeba było poczekać. Mhm, super. Dobra, spadła mi zakrętka, nie będę jej teraz podnosić. Pianka aloesowa myjąca do twarzy. Słuchajcie, bardzo ładna, ładnie, pięknie pachnąca pianka. Uwielbiam ten zapach.
Jest taki, kurczę, aloesowo-słodki, taki bardzo przyjemny, naprawdę taki trochę dzidziusiowy. Nie, nie wiem, kurczę, coś takiego, ale bardzo ładnie pachnie, jest bardzo przyjemna, ma fajną konsystencję pianki. Świetnie, świetnie moja skóra yy, reaguje na tą piankę. Bardzo się z nią polubiła, nie wysusza, zmiękcza, wygładza. Serio, jak na piankę, no z Isany, no nie wiem, ktoś powie, że to jest świetna firma, ja nie wiem, bo ja nie miałam z nią do czynienia za bardzo do tej pory, ale uważam, że ta pianka jest tak mega fajna, że warto spróbować, więc jeżeli ktoś z Was jeszcze nie miał tej pianki z Isany aloesowej, to polecam. Po zakrętkę pójdę potem, bo mi się nie chce teraz sięgać. Dobra. I trzecia, trzecia rzecz z tego, to jest, słuchajcie, Isana Lolly Coco, balsam do ciała. To jest balsam mm, o takim zapachu, znowu powiedziałabym, że to, coś mam z tym budyniem dzisiaj, o zapachu budyniu kokosowego. Tak, i to jest, słuchajcie, taka... Mm, ja Wam powiem, co mnie w tym denerwuje. Denerwuje mnie w tym konsystencja. Konsystencja jest taka... Yy, ja Wam to pokażę. O, nie wiem, czy to widzicie. Bardzo rzadka. Naprawdę. Rzadka, yy, no rzadka, no po prostu rzadka. No o, widzicie to? Jest to naprawdę rzadka konsystencja. Nie wiem, taki zapach kokosa z czymś jeszcze, no ale naprawdę rzadka konsystencja. No za dużo oczywiście tego nalałam, bo chciałam Wam pokazać, jak to działa i to y, dlatego teraz mam tego za dużo trochę. Więc muszę sięgnąć po ściereczkę, bo inaczej to ciężko mi będzie dalej nagrywać. No, dobra, już mam pięknie nawilżone ręce. Fajnie. O, spoko, wchłania się, yy, ja, ja to już oczywiście wypróbowałam wcześniej. Wygładza, rzeczywiście, czuje się takie taki efekt wygładzenia na skórze. Wygładza, natomiast jak nałożycie to na skórę i tak Wam się trochę wchłonie, to pod koniec tego wchłaniania robi się troszeczkę takie klejące. Yy, natomiast to klejenie się potem kończy i już jest dobrze. No, tak się właśnie dotykam, bo ja to mam takie coś, że jak coś mi nie pasuje w dotyku, po, po smarowaniu się, niektóre rzeczy mają taką warstwę dziwną, ale to nie, to jest ok. Także na pewno y, użyję y, tego balsamu, natomiast mnie denerwuje w nim konsystencja. Ja nie przepadam za taką konsystencją balsamów. On może być dobry, y, jak będzie tak, wiecie, wiosna, lato, nie? To, to taka konsystencja. Natomiast, no mówię, no mnie denerwuje To nawet słychać, jakie to jest rzadkie. Więc to mnie troszeczkę w tym denerwuje, natomiast poza tym naprawdę jest efekt wygładzenia. Przyjemny zapaszek, taki delikatny, nie jest to jakiś duszący, mocny zapach, także spoko. Czwarta rzecz z Isany to jest pianka, to jest pianka waniliowa do rąk. Słuchajcie, świetna pianka, naprawdę. Polecam, polecam, też mam ją pierwszy raz, ale uważam, że jest to coś fajnego. Bardzo dobra pianka do rąk, także no naprawdę super. Yy, powiem tak, no The Body Shop ma fajne pianki do rąk, yy, do mycia, ale powiem szczerze, że są mega drogie, więc prawdę mówiąc to, to jakoś mega nie odstaje od tego, więc warto. Następna firma, jaką sobie przetestowałam od Agi, akurat dostałam trzy rzeczy, to jest firma Yope. Dostałam trzy rzeczy. Pierwsza rzecz do włosów to jest maska Pech, czyli taka, wiecie, z równowagą, ma-, mająca wszystko, i proteiny, i emolienty, i humektanty. Piękny zapach, no przecudny. To jest, słuchajcie, zapach, którego ja nie umiem określić Wam do końca, ale to jest, no powiem Wam, że to jest taki, znowu powiem, szlachetny, taki kobiecy, szlachetny, taki, Jezu, co to jest? No coś pięknego. Jest to bardzo podobny, jest jedna taka maska z Anwen, która ma bardzo podobny, chyba emolientowa, i ona ma dosyć podobny zapach. Uwielbiam ten zapach. Prześliczny jest. I to jest maska Pech. I ona, słuchajcie, naprawdę bardzo dobrze nawilża włosy. Naprawdę jak na maskę Pech, gdzie to nie jest łatwe, żeby kupić dobrą maskę Pech, to uważam, że ona jest naprawdę świetna. Więc yy, szczerze powiedziawszy, bardzo lubię ją używać. Jak yy, yy, robię sobie O M O, to ona jako pierwsza występuje, na końcu daje emolient. A jak sobie yy, myję po prostu tylko mycie i yy, potem odżywka, to czasem ona idzie nawet na koniec i daje radę, więc nie jest źle. Oczywiście przy moich włosach, no to tam jeszcze potem czasem muszę coś domknąć, ale to też nie na ten odcinek. W każdym razie świetna maska, polecam absolutnie sprawdzić tę maskę. Yy, I dwie rzeczy z Yope jeszcze, mianowicie zimowa bajka, ba-, yy, żel pod prysznic. Ładny, naprawdę taki zimowy, fajny, cynamonowo, cynamonowo jakiś taki, hmm, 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 nie wiem jaki to jest znowu zapach, ale ładny, taki troszkę cynamonu, takiego czegoś słodkiego, no taki fajny, taki rzeczywiście taki bajkowy, o, zimowa bajka to jest dobra nazwa. I do tego, i, i to jest fajny żel, zresztą ja bardzo lubię żele, już Wam mówiłam w ulubieńcach, że bardzo lubię żele Yope pod prysznic, także świetny żel. Oraz yy, Winter Pralines, yy, balsam do ciała, słuchajcie, naprawdę świetny balsam. Można o bardzo podobnym zapachu, Troszkę bardziej ciasteczkowy i słodki, ale ma tą nutę podobną jak w tamtym, taką zimową. I muszę Wam powiedzieć, że po bielendzie, maśle do ciała moim, to jest, to, to ma drugie miejsce. Także świetna rzecz. Więc to jest to. I teraz słuchajcie, jeszcze mam dla Was, patrzę czy wszystko. Mam dla Was dwie ostatnie rzeczy. Zostawiłam sobie je na koniec, ponieważ one są po prostu rewelacyjne. To jest absolutnie święty graal, jeden i drugi w tym kalendarzu. I na pewno do tego wrócę na sto procent, nawet powiedziałabym, że na tysiąc i że to się stanie nawet może zaraz, bo tak jak Wam, a nie, dobra, nie mówiłam, bo to nie w tym odcinku, w jakimś odcinku Wam mówiłam, chyba w poprzednim vlogu, który oglądaliście, mówiłam Wam, że muszę zrobić zakupy i myślę sobie, że to będzie yy, również w moich zakupach, nawet jeżeli tam się pojawią inne rzeczy, to to będzie mój wybór również, bo jest to coś cudownego. Mianowicie, uwaga, uwaga, jest to Face Boom Harmony Skin, Skin Harmony. Yy, po pierwsze, to jest mleczko tonizujące do twarzy. Pokazywałam je również w tamtych moich yy, rzeczach. Słuchajcie, to jest taki piękny zapach, zarówno tego mleczka, jak i tego kremu. Również krem do twarzy Skin Harmony. Słuchajcie, Jezu, nie wiem jak to Wam określić. Zapach taki kremowy, słodki, z odrobiną takiego jakby pudru. Jezu, no nie, to się nie da opisać, jaki to jest piękny zapach. Pierwszy raz trafiłam na tak, na krem o tak pięknym zapachu. Bardzo lubię y, również krem z Nacomi, na przykład arganowy z witaminą E. On ma też śliczny zapach, ale to przebija absolutnie ten krem. I o tym samym zapachu dokładnie jest to mleczko tonizujące. Słuchajcie, to mleczko to jest takie mleczko, słuchajcie, które ym, ono ma konsystencję rzeczywiście takiego, y, takiego mleczka. Ja to nałożę, psiknę. O, o, proszę bardzo. Takie rzadsze mleczko. W sensie, no, tak powiedziałabym, że to jest taki, takie, takie serum yy, mlekowe, nie no, wymyślasz, kobieto. Jezu, jakie to jest piękne. Słuchajcie, to się tak pięknie wchłania w skórę, to od razu jak nałożycie na skórę po myciu, to już macie wrażenie, że macie coś na twarzy, że to już jest taki krok. No nie powiem, że można go zostawić, bo wiadomo, że trzeba potem podomykać jakimś kremem czy serum czy czymś, ale słuchajcie, to Wam już daje pierwszy etap nawilżenia. Tak cudowny, takie ukojenie, że naprawdę, uwierzcie mi, jak będzie, jakby był większy ten tonik, to ja go na pewno kupię.
Choć podejrzewam, że może go nie być. Nie wiem, ile tu mam, ile to ma. No to może mieć niedużo, to może mieć jakieś pięćdziesiąt mililitrów, nie wiem, nie wiem, może się mylę. Nie wygląda mi, żeby to było jakieś bardzo duże, ale słuchajcie, ja go tak uwielbiam, że on mi się już po prostu kończy, bo ja no, używam go non-stop. Naprawdę. Także świetna rzecz i ten krem również cudowny. On jest, słuchajcie, on ma, znaczy już go nie ma właśnie, już się skończył, nawet, nawet Wam nie mogę konsystencji pokazać, ale słuchajcie, to jest taka konsystencja, tak aksamitna, tak wspaniała, tak dobrze sunąca po skórze, tak otulająca, ale zarazem tak się pięknie wchłaniająca i zostawiająca taką, taką okluzję, taką warstewkę na tej twarzy, taką przyjemną. No mówię Wam, no, no zachwycam się, po prostu się zachwycam, bo to są dwa przecudowne kosmetyki z tego kalendarza. Wszystkie te inne tutaj, co wymieniłam, to tak jak powiedziałam, niektóre przeciętne, niektóre świetne, ale te dwa to jest po prostu absolutnie święty graal. No i tyle. I to jest chyba, słuchajcie, koniec. Powiedziałam o wszystkim. Uważam, że ten kalendarz był naprawdę świetny. Dał mi mnóstwo przyjemności, pomimo tego, że yy, no podczas otwierania tego kalendarza miałam różne problemy, bo tam i z tatą, i, i wcześniej też yy, no, różne rzeczy się działy. Mimo to dawał mi, słuchajcie, tyle przyjemności, odkrywania i w ogóle, i sprawdzania, i testowania, że to jest naprawdę coś cudownego. Uważam, że jest to rewelacyjny pomysł, żeby sobie z kimś robić taki kalendarz, jeżeli tylko y, ma się kogoś takiego, że wie się, że ta osoba no, trochę Was zna, wie co lubicie, wie co używacie i macie taką pewność, to absolutnie, słuchajcie, świetny pomysł. Daje dużo radości, daje dużo takiego, yy, wiecie, takiego odkrywania, takiej tajemniczości, a co będzie, takiej ciekawości, takiego zaciekawiania się, naprawdę świetna sprawa. Yy, Również mnóstwo przyjemności dało mi tworzenie tamtego kalendarza dla Agi, więc jakby, no, kurczę, fajny pomysł, naprawdę rewelacyjny. Więc no, no jeżeli tylko macie taką możliwość i lubicie takie rzeczy, to Was bardzo zachęcam. To jest absolutnie kompletnie coś innego niż jak się kupuje kalendarz w sklepie z jakiejś tam firmy. To nie jest to samo. Lubię to, ale to nie jest to samo. Jeśli ktoś Wam stworzy, zrobi to sercem, zrobi to naprawdę dlatego, że Was zna i w ogóle, to to jest coś cudownego i to jest w ogóle, no, no nie da się tego przebić w żaden sposób. Także ja uważam, że to był super pomysł. Dziękuję Ci, Aga, za ten kalendarz, dziękuję Ci za to, za te pomysły wszystkie, które tutaj yy, wdrożyłaś. No jak widzisz, jestem mega zadowolona. Bardzo bym chciała jeszcze. Yy, choć wiem, że tam kandydatów do wymiany jest u Ciebie więcej na ten rok kolejny, więc nie wiem, czy się akurat zostanę wybrana i się załapię. Ale jeśli nie, to yy, może uda mi się zrobić z kimś innym.
W każdym razie daje naprawdę to dużo przyjemności i takiej w dawaniu, i w braniu, więc no super sprawa. Także podsumowując, kalendarz świetny, bardzo fajne produkty, z, na żadnym się nie zawiodłam, tak wiecie, żeby to był jakiś taki totalny bubel czy coś. Jedne fajne, drugie takie przeciętne, a inne po prostu rewelacyjne, więc no naprawdę warto było. Także dziękuję Wam bardzo, mam nadzieję, że Wam się mm, dobrze to oglądało. Mam nadzieję, że znaleźliście też tutaj coś dla siebie, jakąś taką inspirację, wiecie, że może właśnie coś sobie z tego mojego tutaj polecenia kupicie, yy, że może właśnie jest coś, co na przykład też już używaliście z tych rzeczy, więc dajcie znać, czy coś mieliście i czy też macie takie zdanie jak ja, czy może troszkę inne, bo oczywiście każdy jest inny i też każdy ma, wiecie, swoje tam jakieś pomysły. Więc, yy, znaczy pomysły, no pomysły też, ale swoje jakieś odczuwanie, więc dajcie koniecznie znać, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa, czy coś z tego mieliście. No i też co sądzicie w ogóle o yy, tym kalendarzu adwentowym, ale też co sądzicie w ogóle o mm, takim pomyśle, robieniu sobie właśnie wspólnie kalendarza adwentowego z kimś yy, bliskim. Trzymajcie się cieplutko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!